To kochani, przy takim koszu, co było na ostatnim odcineczku, taki strzał powywalane jakieś Evelyn, coś gold zapakowane. 2027 roku jeszcze ważne jest. Nie wiem, co to jest. Tutaj kolejne puszki. Tu jest coś z domów, buty. No, buty mnie nie obchodzą. Puszka. Butelka. Niektóre są pogniecione. O, kolejna puszka. Zobaczymy, czy jak je automat poprzyciąga, czy nie będziemy je prostować. Zobaczymy, czy je weźmie. Zobaczcie. Kolejny strzał. Kolejny. Nie wiem, czy te barki wezmę. Chyba automat bierze wszystko. Zobaczcie, kolejny. Co tu kurczę ale tego nie było, to było przez weekend przywiezione. Kolejna. Zobaczcie, kolejny strzał. Tu są jakieś domowe rzeczy. Uff. O, ta puszka to się tylko nadaje do recyklingu już, bo jest cała. Kolejna dzika. Kolejna. Patrzcie, dobre trytytki. Trytytki dobre. Nie wiem, czy te kubusie też mogą brać. Spróbujemy. Bo nigdy nie próbowałem, ale spróbujemy. Tu są słoiki. To włożymy w kosz, żeby to nie leżało tu. Tu są kolejna butelka. Tu jest puszka. Spróbujemy jeszcze potem kolejna. Takie mocno ofarbowane to myślę, że nie. Patrzcie, pełny ten WD.
Warsztatowe coś wywalone. Coca-Cola, nie, Coca-Cola, no. To już nie będziemy do Lidla kłaść tam, bo coś. Patrzcie, kombinereczki. Odtłuścić, wyczyścić. Te czyste, bo wyczyszczam. Te czyste czymś. Zobaczcie. Jakieś, nie wiem, wyglądają jak miedź, ale to nie będzie chyba miedź. Chyba że. Tak, klamry. Zobaczcie. Klamry ładujące. Kolejna puszka od odkurzacza. Ech, zobaczcie na to. To zaraz wszystko posprzątamy tu. Szczotka. Zobaczcie, jaki strzał. O, zaraz pozbieramy. To nie może tu leżeć. Zobaczcie, jaki strzał. I co myślicie o tym? Ja jestem w szoku. Pozdrawiam was serdecznie, moi drodzy, strzał. Widzimy się pewnie niedługo przy puszkomacie. Zobaczcie, kochani, z tego kosza ile puszek plastikowych, butelek, puszek, to jest wszystko od dołu do góry. Puszki aluminiowe, butelki plastikowe. Tu już jest torba pełna. Masakra. Ciekawe, czy pobije rekord. <laughs> Zobaczymy. Widzimy się już teraz przy puszkomacie, pewnie u was za chwilę, a u mnie niedługo. Oczekujcie kolejnego filmu. Co sądzicie o tym strzale? Czy wszystkie zostaną przyjęte i ile ich będzie? Jestem sam ciekawy. Trzymajcie się. Widzimy się już niebawem.